Tu idziemy. Tam też będziemy. A tam może też, nie wiem. Siemanko, witamy Was w kolejnym odcinku na Bowl Voyage.
Na kanale Bowl Voyage.
Dzisiaj wybraliśmy się w zimową wycieczkę w góry.
Konkretnie wchodzimy na Skrzyczne. Czeka nas 770 metrów przewyższenia.
Coś takiego około 15 km całościowej trasy. I zaraz zakładamy raki.
Tutaj widzimy paproć leśną. Można ją poznać po tym, że w zimę w ogóle nie traci liści ani koloru, jest wiecznie zielona.
To jest ta paproć. Tam będziemy jedli dzisiaj obiad. Nasze wejście zaczynamy niebieskim szlakiem. Potem przerwa na jakiś obiad na Skrzycznym w schronisku. I potem zielonym po grani i żółtym w dół do tego samego parkingu. Około 15 km, 700 metrów przewyższenia, jak już mówiliśmy. No i co? Mam nadzieję, że zdążymy przed zmrokiem. Co nie?
<clears throat> Jak na razie trasa bez większych trudności, trochę lodu, ale generalnie przyjemnie się idzie. Czekam teraz na Julię, bo poszła załatwiać swoje sprawy i kontynuujemy wędrówkę.
Patrzcie, jakie drzewo odrapane. Pewnie przez sarenki. My wspinamy się dalej. Znaczy, to dopiero początek. Patrzcie, moi ludzie tutaj byli. Rybnik!
Dobra, koniec tych widoków, idziemy szybko, bo trzeba coś zjeść. Wojaż się odbywa, ale czas na bowl.
POV, you're a mountain runner. Drzewa zniknęły i wygląda jak po zimowej apokalipsie. Troszkę zimniej się zrobiło, ale widoki są zacne.
Podeszliśmy trochę wyżej, zrobiło się wietrznie, więc czas ubrać kapucę. Na szczęście do końca naszej podróży już jest bardzo blisko. Prawdopodobnie jest to między tymi drzewami według naszego przewodnika. Także jest blisko do końca. Chodźmy.
Ja patrzyłem, jak było 20 grać.
Jak ci się idzie?
W porządku. Tylko trochę wieje tutaj na grani, ale generalnie jest fajnie. Do śniegu do tyłu trochę ciężej się idzie.
Pomimo raków. <laughs>
Pomimo raków. Raki się świetnie sprawdzają.
No, gdzieś na końcu tej ścieżki jest Malinowska Skała. Jak daleko? Nie wiem, nie widzę, ale zaraz zobaczymy. Dzięcioł.
To był właśnie dzięcioł wielki. Podobno. <laughs> Zauważyliśmy go przy szlaku, ale niestety uciekł. Idziemy dalej.
Ślady zbrodni dzięciolich. Jak widać na załączonym obrazku jest całkiem mroźnie. Ale cel już na horyzoncie. Tu jest dobre miejsce na nocowanie.
No, w sumie. Schodzimy już na dół, za nami 11 km wędrówki. Warunki znowu się poprawiły, bo jest już cieplej, fajnie i co? Super wypad moim zdaniem. Wyjdzie koło 15, więc całkiem sporo. Szkoda, że nie było żadnego dzikiego zwierzęcia na trasie.
No ale dużo śladów było. To w sumie plus chodzenia w śniegu, co nie?
No, ale i to, że mało ludzi, to kolejny plus.
Pewnie od lat znana jest wam ta prawda, że nie wolno jeść żółtego śniegu, ale Inuici uczą też swoje dzieci od małego, żeby nie jeść również brązowego. Dlatego polecam się stosować do ich zasad.
Patrzcie, jakie fajne, przykryte koryto rzeki, pokryte śniegiem i tu taka <laughs> dziurka wglądu.
Jak wiadomo, trzeba korzystać z darów natury. Na przykład dzisiaj możemy skosztować sobie loda na patyku.
No polisz.
Po raz kolejny opłacało się mieć sznurek. Samwise Gamgee jak zwykle miał rację. No cóż, nasza wędrówka dobiega końca. Kierujemy się już stricte do samochodu. Ostatnie metry nam zostały.
Trasę jak zwykle będziecie mogli zobaczyć na Stravie, na profilu. Jeżeli podobał Wam się taki odcinek z górskiej wycieczki zimą, no to zostawcie lajka, subskrypcję, żeby nie ominęły Was kolejne nasze filmy. No to co?
Bowl voyage!
Bon voyage!